Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak uprawiać zioła w gospodarstwie. Aktualnie znajdujemy się na melisie i objeżdżam pierwszą część melisy, która była cięta chwastownikiem, ponieważ zaczęło w niej się pojawiać właśnie o takie minimalne zielsko, a chwastownik to bez problemu wyrywa. Jeżdżę dwa razy, bo za pierwszym razem to się głównie zgrabia tą słomę, a za drugim już bardzo ładnie właśnie niektóre takie mniejsze zielsko. To akurat można zobaczyć, jak jest dosłownie odcięte. Jest tydzień różnicy w cięciu, a tu bardzo ładnie już odbiła. Można zobaczyć, a tu jeszcze nawet nie puściła. Tu chwastownikiem już nie będę jeździł. Nie chcę wzruszać tej ziemi, a zielsko jeszcze tu w ogóle nie zaczęło wychodzić. Ta melisa jest w ogóle dużo czystsza, bo ta jest starsza i już trochę bardziej się zachwaściła. Na początku się trochę bałem, bo u nas cały czas aktualnie pada. No tutaj też można zobaczyć, jak tata ścinał, to miał problem, żeby tu przyjechał, to akurat jest trochę taka lżejsza ziemia i jak tyle dni u nas padało, to gdyby nie napęd, to najprawdopodobniej byśmy raz nie ścieli tej melisy. Nie wiem, ale to już jeszcze na przyszły rok tą melisę najprawdopodobniej zostawię, potem będzie likwidacja, ewentualnie na nasiona się ją zostawi. Też myślałem jeszcze, żeby spróbować wsiać siewniczkiem, rozstawić tym małym, co sieliśmy cząber, ustawić trzy redlinki, przejechać tylko, żeby się kręciły i żeby tu wpadły te nasiona, żeby zarosło młodą ewentualnie. I właśnie cały czas się zastanawiam, czy tak nie spróbować. No to by był tego efekt. Został nam jeszcze do ścięcia raz. Jeszcze właśnie tam jest hektar. Akurat pogoda na ścinanie i suszenie no nie jest za fajna. 2 dni pada, jeden dzień słońce. Też jest problem z gracowaniem, bo jak tak zalało pola, to dosłownie stanęło się w polu. To na początku oregano to woda stała chyba przez około 3 dni. Dziennie tam spadało po 50 litrów, a nawet więcej. To najgorzej jak przyszła ulewa dosłownie i w 20 minut spompowało z 40-30 litrów, to tą ziemię ubiło. Tak samo przesiewaliśmy cząber, bo tak zbiła raz ulewa, że po prostu zrobiła się skorupa. I ten cząber, co z tego, że miał kiełki pod spodem, jak nie mógł się przebić, tam gdzie był siewnik unoszony, te nasiona były na wierzchu, to powschodził. Nawet w miejscu, gdzie tam po jednej stronie pola jest studnia i takie zagłębienie, to Tam stała woda przez dłuższy czas i tam wymyło go niby z ziemi, ale i tak powschodził. A tam, gdzie było na równym zasiane, to po prostu zbiło i nic nie powschodziło. No tym chwastownikiem nie wiem, może jeszcze raz przejadę, może nie. Tam za jakiś czas, za tydzień. Będę starał się w miarę często jeździć, żeby jak najwięcej ograniczyć gracowanie. No. Aktualnie to jest metoda prób i błędów. Jak mówię, no, pierwszy rok posiadamy ten chwastownik. I też no, trzeba dojść do wprawy, jak tego wszystkiego korzystać. Ale teraz już jadę drugi raz po tym samym i pewnie już ostatni raz, już więcej nie będę jeździł. Zaraz wyjdę i pokażę, jak to wygląda za ciągnikiem. O, tak to się prezentuje. Przy okazji też się trochę zruszy tą ziemię. On po tych deszczach była zbita. Trochę oberwie, wiadomo, tych liści. No dobra, no takiego zielska to już nie wyrwie, ale właśnie tak jak mówię, takie, o, taka drobnica co jest, to wszystko powyrywa i taką mocno nie zdąży urosnąć. I też będę starał się właśnie jeździć tak raz w tygodniu, żeby to małe zielsko likwidować i nie dopuścić do zachwaszczenia. No, ta jest akurat dużo czystsza, no ale mówię, no, to jest starsza trochę. A to jest z każdym rokiem będzie coraz więcej tych chwastów. To jest czyste pole, zobaczcie, tu to nawet po ścięciu tam jest kawałek dalej, bo tam melisa gdzie powypadała. A gdzie jest melisa, gdzie nie wypadła, to to zielsko praktycznie nie ma szansy na rozwój. No, także spodziewajcie się w niedługim czasie następnych vlogów, na przykład z chwastownika. Pokażę, jak czy się sprawdził, czy nie, jaki był efekt. Tu na razie nie jeżdżę, bo nie zdążyło jeszcze nic powschodzić. Także trzymajcie się, na razie, cześć!